Cześć, słuchajcie, tak jak wspomniałem w paru odcinkach wcześniej, nie jestem mechanikiem, nie zajmuję się tym zawodowo. Pracuję pełny wymiar czasu pracy. To, co robię, robię czysto hobbystycznie. No, dlatego prace też tak się nie posuwają. Inna sprawa, że teraz wypadły nam 2 dni, bo było 1 maja i 3 maja, no to są dni świąteczne, przy których raczej mając dom, nie wypada po prostu hałasować szlifierkami, młotkami, się tłuc, więc dlatego no mówię, te prace nie postępują zgodnie z moimi życzeniami, aczkolwiek i tak się bardzo dużo wydarzyło, bo w zasadzie jesteśmy na półmetku budy. Ta pozycja tej budy, którą widzicie za mną, to już jest po raz ostatni w pozycji przewróconej. Więcej razy już nie będzie przewracana. Znaczy będzie jeszcze raz przewrócana do pionu i to będzie już ostatnia jej pozycja. Potem już wyląduje tylko na ramie. A spróbuję Wam pokazać, co się przez ten tydzień czasu z tym samochodem wydarzyło. No, dół podłogi mamy prawie wycięty. Niestety przy tego typu pracach najgorsze jest pozbywanie się starego złomu. A trochę się tego tutaj już nazbierało. Jeszcze trochę powachluję, to pęknie, bo szlifierką tutaj mam problem, żeby dojść. Negocjator. Poszło. I kawał podłogi wyleciał. Super. No i róg od zewnętrznej strony udało się połatać. Przyspawana jest też do końca. Przyspawane są też do końca te dwie blachy do progu. Także zostanie jeszcze, chyba wytnę ten wystający element. Tutaj powspawowuję blaszki. No i trzeba będzie ten zrobić przód, podobnie jak to zostało zrobione na górze. Trzeba będzie tutaj spawać jeszcze o ten element. No i będziemy przewracać budę do pionu, żeby można było pospawać elementy wewnątrz.
Ponieważ zapowiadają na dzisiaj deszcz, jakieś burze, no to sobie postawiłem nad budą taki hangar, żeby mnie warunki atmosferyczne nie zatrzymywały w jakichkolwiek dalszych pracach. Jak widzicie na załączonym obrazku, buda jest postawiona do pionu, a to oznacza, że podłoga jest skończona. No, prawie skończona, bo niestety został mi jeszcze do dokończenia ten róg. Tutaj problem polegał na tym, że ona była przewrócona na tą stronę w kierunku budynku, no i od spodu ciężko było tą blachę przyspawać. Nie było tam po prostu dojścia. Stwierdziłem, że tą blachę sobie tylko połapię, a będę ją spawał, jak jeszcze raz buda zostanie po raz ostatni przewrócona na drugą stronę. Będę miał wtedy lepsze dojście. Co mi tu generalnie zostało? Zostały do wyspawania od wewnątrz te blachy, które połączyłem. Chcę je wzmocnić, ponieważ tutaj się będzie opierała, w tym miejscu mniej więcej wyjdzie szpilka, która będzie mocowała budę do ramy, to wolałbym, żeby ta blacha była troszeczkę wzmocniona. Także te wszystkie blachy, które są dołożone, będę chciał wzmacniać też od spodu. Będę chciał to jeszcze raz przespawać. Tak samo ta część, która tutaj chyba w sumie nawet fajnie wyszło. Myślałem, że to będzie gorzej wyglądało. Tutaj dołożyłem taki profil 20 na 40. No nie jest źle, nie jest źle, tak całkiem fajnie to wygląda, także to też trzeba wszystko obspawać. Także dokończenie tamtego rogu, obspawanie tych elementów. Na końcu pozostanie mi jeszcze pomalowanie tej tylnej części. Wcześniej będę musiał ją wyczyścić, wyrównać troszeczkę, wyszlifować, nałożyć trochę szpachli, żeby to było równe, wymalować. Wtedy buda zostanie przewrócona dachem w kierunku żywopłotu. No i ostatnim elementem będzie nałożenie na spód no, biteksu, no ale po uprzednim skończeniu tamtego właśnie prawego rogu, tak. Wiem, że biteksu się nie daje. Tutaj już w komentarzach żeście mnie złajali za to, że to nie jest żaden środek konserwujący. Słuchajcie, ja to maluję farbą okrętową. To są 3 albo 4 warstwy farby okrętowej, a bitex jest tylko i wyłącznie po to, żeby uchronić tą podłogę przed uderzeniami jakichś tam kamieni, gałęzi i tak dalej, więc bitex będzie u mnie robił raczej jako taki element ochronny przed niepożądanymi elementami, a nie przed wodą i korozją.
Pięterko już jest wyszlifowane. No a hangar się generalnie sprawdził. Przez godzinę popadało, na mnie nie spadła ani jedna kropla, nie trzeba było się ewakuować, ze całym sprzętem zbierać. No i dół, czyli w zasadzie pięterko, czyli część od siedzenia tylniego do końca jest przymalowana. Znaczy ja wiem, że to jeszcze będzie szlifowane, będzie się syfić, ale to jest pierwsza warstwa, słuchajcie, przynajmniej nie będzie mi korodować. A to i tak jeszcze będzie z kilka razy malnięte. No i w tym momencie buda jest przygotowana do tego, żeby ją po raz ostatni przewrócić na bok. Potem jak już wróci do swojej pozycji startowej, no to to co mi zostanie, to wyszlifowanie tej szpachli do końca, nałożenie szpachli w tamtej części, która jeszcze nie jest pospawana do końca. Pomalowanie. No i co? I będzie można poszykować budę do tego, żeby ją założyć na dół. To myślę, że kwestia tygodnia, także jest szansa, że w następnym odcinku będzie już osadzanie budy na ramię, co też nie będzie prostym zadaniem. Na razie czekam na sąsiadów, bo żeby ją przewrócić, no to potrzeba trzech zdrowych, silnych chłopa.
No to wio. Do mnie, tak? Dobra. I chodźcie tu w trójkę już. No. Jacek, chodź. Nie, bo wiesz, on chciał coś tam wychodził, nie?
No Marcin, uciekaj! Uciekaj stamtąd.
Nie wiem. Może iść. Wierzyć na płot? Nie.
No i znowu przewrócona. To jeszcze trzeba tą beleczkę będzie wyszlifować dzisiaj i na tym będziemy chyba powoli kończyć. Kot ma parcie na szkło. Najbardziej bojaźliwy kot w moim domu. <laughs> Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to bardzo chciałbym Was zachęcić do subskrybowania. Nie ominą Was wtedy kolejne nowości, które się przydarzyły Isuzu Trooperowi. Jeżeli materiał Wam się spodobał, no to łapka w górę, jeżeli nie, no to wiadomo, łapka w dół. Takie są zasady YouTube'a, ja się z tego tytułu nie obrażę. Fajnie by było, gdybyście też komentowali moje poczynania, to wtedy mogę jakoś się do tego odnieść. Do następnego odcinka. Na razie, cześć. Mam nadzieję, że Buda już wtedy będzie lądować na ramie.